Jestem członkiem Społecznego Komitetu Jarosława Kaczyńskiego. Dlaczego jestem? Dlatego, że troska o zwykłego człowieka, o człowieka pracy, o człowieka nauki jest naszą troską, jest troską Solidarności. Wiemy o tym, że brat Jarosława, Lech Kaczyński, wielki przyjaciel Solidarności, wielki człowiek, który nigdy nie skrewił. Wszystkie problemy, które żeśmy zgłaszali do niego, były wysłuchiwane i naprawdę łożył, dokładał wszelkich starań, żeby zwykłemu, prostemu człowiekowi w tym kraju żyło się lepiej. Na tyle, na ile mógł to zrobić prezydent tego kraju. Wiem o tym. Wiem o tym, że brat, brat bliźniak, Jaroslaw, który powiedział, będę realizował testament mojego brata, że dotrzyma tego słowa, bo jest człowiekiem prawym. Dlatego będę głosował na Jarosława Kaczyńskiego. A wy? Szanowni Państwo, jaka jest dzisiaj rzeczywistość? osiemdziesiąt procent pracowników, którzy jest zatrudnianych, mają umowy na czas określony. Czy to jest w porządku? Czy my jesteśmy jakimś innym krajem niż inne kraje europejskie? Dlaczego my jesteśmy w tym niechlubnym pierwszym miejscu w tym względzie? Czy chcemy tego? Jeżeli będziemy głosować, jeżeli będziemy głosować na kontrkandydata Jarosława Kaczyńskiego, to niestety ta rzeczywistość będzie się zmieniać na gorsze, nie na lepsze. Ta, ten nasz kraj nie będzie krajem zwykłych obywateli, tylko elit. Ale jakich elit? Elity są dobre. Elity są dobre, ale jeżeli to są elity, które są przez ludzi wybrane, które są przez ludzi szanowane, a nie takie, które w sposób nie wiadomo jaki, no choćby ta ustawa hazardowa. Z jednej strony próbowano wprowadzić ustawę hazardową, która kosztowałaby Skarb Państwa dwa miliardy złotych rocznie. I to byłoby w porządku. Gdyby to nie zostało wykryte, byłoby w porządku. A z drugiej strony zlikwidowano emerytury Te wcześniejsze. Stworzono karykaturę ustawy o tak zwanej ustawy pomostowej, gdzie skrzywdzono milion ludzi i jednym, jednym, jedną decyzją. Nie patrzono na warunki pracy, nie patrzono na nic. Czy takiej Polski chcemy? Czy to jest uczciwe? Czy takich elit chcemy? Szanowni Państwo, ta ustawa to jest jeden jakby przyczynek. Kolejny taki przyczynek. Proszę Państwa, wiecie, ile ustawa, która miała na celu obronę naszych zakładów, obronę miejsc pracy, to znaczy ta ustawa kryzysowa, tak zwana kryzysowa, w Niemczech uratowała miejsc pracy. Czy wiecie o tym? sześćset tysięcy miejsc pracy. A w Polsce, jak sądzicie, ile? Zero! I to są działania, które liberałowie dla świata pracy, dla ludzi, dla polskiego przemysłu mają. To znaczy działania czysto medialne, bo w telewizji to dobrze się prezentuje. Natomiast rzeczywistość jest taka. Zero miejsc pracy uratowanych. I dzisiaj te postanowienia, które są, te niekorzystne postanowienia, chcą wprowadzić do kodeksu pracy. Czy to jest korzystne dla nas? Znów chcą zrobić z nas niewolników. Jaką mamy możliwość przeciwdziałania? Tylko poprzez naszego prezydenta, który zawetuje złe ustawy. Jar. Szanowni Państwo, w grudniu ubiegłego roku byliśmy w Warszawie. Byliśmy w Warszawie w związku z tym, że chcieliśmy zaprotestować przeciwko pomysłom prywatyzacji czy komercjalizacji służby zdrowia. Nasza delegacja wraz, bo to była nie tylko manifestacja Solidarności, to była manifestacja ochrony zdrowia, ale też i pacjentów, bo byli przedstawiciele naszych środowisk, nas, pacjentów. Udali się do pana marszałka Komorowskiego, żeby złożyć petycję. I zadano pytanie: panie marszałku, jaka, jakie jest pana stanowisko w sprawie prywatyzacji i pomysłów prywatyzacji służby zdrowia? Co pan zrobi, jeżeli rząd przedłoży panu taką propozycję? Pan Bronisław Komorowski odpowiedział w ten sposób: zrobię tak, jak rząd sobie tego życzy. Czy chcemy takiego działania? Czy chcemy takiego prezydenta? A kogo chcemy?
Wszyscy zagłosujemy na naszego kandydata i zwyciężymy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. I głośno, cały, wszyscy razem, zwyciężymy! I jeszcze dwóch posłów wrocławskich razem z nami. Beata Kempa, Dawid Jackiewicz. A prezes jest już z nami.
Szanowni Państwo, pan prezes już jest z nami, odebraliśmy go z lotniska, przejechaliśmy przez cały piękny, wspaniały Wrocław. Witamy Wrocław! Szanowni Państwo, za chwilę... Szanowni Państwo, wiemy, że są tu wrocławianie, że są ludzie wspaniali z całego Dolnego Śląska. Wiemy też, że są ludzie z Wielkopolski. Wszystkich Was pozdrawiamy, wszystkich Was witamy.
Wrocław! Wrocław!